Tutaj w Nowych Skalmierzycach jestem już po raz trzeci. Pierwszy raz przyjechałem zobaczyć, jak ładnie jest odrestaurowany dworzec. Tutaj pan burmistrz mi wówczas pokazywał i pełen takiej energii i dumy, jak można było zrobić taką perełkę w Nowych Skalmierzycach. Kolejny raz byłem, gdy otwieraliśmy szatnię na medal, tu właśnie przy tym boisku, który ma taką pięknie przystrzyżoną murawę. Gratulacje dla wszystkich osób, które tutaj pracują, zajmują się boiskiem i zajmują się całym tym obiektem. No i dzisiaj jestem po raz trzeci. Widzę, że jest piękna szatnia. Jest ona przeznaczona dla seniorów. Warunki są idealne. Każdy ma swoją szafkę, pięknie dobrane kolory. Dowiedziałem się, że to są wszystko kolory tutaj firmowe Pogoni, Nowa, Nowe Skalmierzyce. I cieszę się, że nasze środki samorządu województwa wielkopolskiego mogły wesprzeć te zadanie. Wsparliśmy je kwotą pięćdziesiąt procent całej inwestycji, a drugą kwotę musiały wyłożyć samorząd właśnie tutaj miasta i gminy Nowe Skalmierzyce. Dlatego moje podziękowanie też i dla pana burmistrza, a także dla wszystkich radnych, którzy na sesji podnieśli rękę za taką inwestycją i wiem, że to są dobrze zainwestowane pieniądze.
Tak, ja się bardzo cieszę, że, że właśnie dzisiaj jest taka, taki moment, że tą szatnię, która właściwie już od kilku miesięcy funkcjonuje, ale z racji tego, że te terminy musieliśmy poustalać, pan marszałek już, kiedy tylko otrzymaliśmy środki, poprosił o to, że chce przyjechać, zobaczyć efekty tej pracy, więc dzisiaj jest właśnie ten moment, że te efekty możemy zobaczyć, aczkolwiek ona już służy od jakiegoś czasu, ale odpowiadając na pana pytanie, tak, ja się bardzo cieszę, że ten teren, ten teren dosyć duży się rozwija, bo ta ilość piłkarzy, te sukcesy są powodem do tego, aby nas, że jesteśmy przekonani do tego, żeby ten teren rozwijać, w niego inwestować. Właśnie ta szatnia medal, na medal to dla seniorów to tylko jeden z przykładów. Za chwilę rozpocznie, albo właściwie już się rozpoczęła budowa parkingu na dwieście samochodów. Mamy, mamy też marzenia dalszego rozwoju, tak? Chcielibyśmy, żeby tutaj powstała pełnowymiarowa, ale to są takie bardzo odległe, odległe czasy, pełnowymiarowa sala sportowa, bo mamy jeszcze teren na to, żeby, żeby to zrobić. O i przede wszystkim boisko, tak? Oto pan prezes, piłkarze, o to przy każdej okazji mnie proszą, żeby pomyśleć o, o boisku, pełnowymiarowym boisku trawiastym, naturalnym na, na potrzeby treningów, a też jeszcze marzy nam się bieżnia i oświetlenie tej głównej płyty boiska.
Tutaj w całej gminie mamy już trzy szatnie na medal, a też przed chwilą słyszałem o nowych planach, jakie tutaj ma właśnie włodarz gminy ze swoimi radnymi. Będę za to mocno trzymał kciuki, a także wiem, że macie bardzo dobrych ambasadorów tutaj u nas w Poznaniu, w samorządzie województwa wielkopolskiego, pani marszałek Marzena Wodzińska, pan radny Andrzej Pichet. Wiem, że bardzo dbają właśnie o to, żeby jak najwięcej środków tutaj na południe Wielkopolski zostało skierowanych. Oni też podnoszą rękę za takimi dobrymi inwestycjami, a gdy pokażę zdjęcia z dzisiejszego otwarcia, zobacz, pokażę te zdjęcia z szatni na medal w Departamencie Sportu, to będziemy na pewno mogli pokazywać je też jako wzorcowe i zapraszać inne samorządy, które chcą zrealizować remont szatni, to tu mogą przyjechać, zobaczyć, jak to się robi idealnie.
Tylko dwa słowa, bo z niektórymi miałem okazję się spotkać.